Pad versus klawiatura Fortnite. W dzisiejszym odcinku Zakrzak na padzie zmierzy się z Rafą na klawiaturze. A kto zrobi więcej fragów na rankedzie, wygrywa. Zostawcie łapę w górę i subujcie kanał, jeżeli chcecie więcej pojedynków. Oraz pamiętajcie o kodzie zakrzak i ty w sklepie. Bardzo dziękuję. A więc widzowie, my wyskoczyliśmy właśnie z busa i w dzisiejszym odcinku to ja reprezentuję drużynę padowców. Może nie jestem do tego najlepszym zawodnikiem, okej? Wiem, no życie po prostu tak czasem bywa, że po prostu taki Zakrzak reprezentuje padowców, a Rafa reprezentuje dzisiaj klawiatury. Witamy.
Dzień dobry, dzień dobry widzowie, ja gram na tym co zazwyczaj, więc wydaje mi się, że będę miał nieco prościej, ale możemy się wszyscy zdziwić, bo Zakrzak kiedyś no bardzo, bardzo długo grał na tym padzie, a teraz z tego co wiem, to pad troszeczkę lepiej działa niż w tamtym sezonie. Nie wiem, czy to prawda, więc w sumie przetestujemy jedno i drugie.
No ja też coś słyszałem, że podobno pady poprawili, ale tak naprawdę tego nie sprawdzałem, widzowie. Ogółem ciekawostka, dopiero co kupiłem tego pada, więc naprawdę zostawcie łapkę w górę. Nawet mam stary bluzę z PlayStation. To jest naprawdę poświęcenie dla odcinka.
Ja tutaj już się uleczyłem i lecę od razu po gości. Goście prawdopodobnie... W ogóle co? Ej, czekaj, bo mam gościa. Gościa mam tu na dole, więc ja wchodzę do niego i go... Ojejku, to nie jest ta pompa, która była kiedyś. 90. Bardzo mało leży jeden u mnie.
Ej, niedobrze, widzowie, bo ja jak na razie... Ty, stary, jest gdzieś... Ej, widziałem go. Ty, on chyba będzie na ciebie szedł i ja mu idę na plecy.
Dobra, możesz lekko pomóc, bo on mnie dosyć mocno obił.
Ej, stary, jestem od góry! Biało, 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 ma będzie... Nie no, on musi być mój. Człowieku... XD.
Dobra, leży, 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 mam to. Ja tu wystraszyłem Zakrzaka tymi nejdami chyba i chłopak nie wiedział, co ma zrobić. Widzowie, 2-0.
Słuchajcie, spokojnie, dajemy Rafie na początek fory. Wiecie jak jest, trzeba się rozgrzać. Nie grałem na padzie. Właśnie, no kiedy ja grałem na padzie? No jak dodałem ostatni odcinek, to wam się pokazuje teraz kiedy. Zabierzmy sobie tego zielonego czerdzia. I czy ja tu kogoś słyszę, czy mi się wydaje?
Właśnie tutaj jest chyba ktoś jeszcze, tylko nie wiem, czy tu jakichś botów nie ma, ale ktoś tu na pewno chodził. Tak, i jest gościu u mnie, stary.
Ej, wybił się gdzieś impuls. On się chyba ciebie boi. Ta, idzie do morza. Widzowie, ja mam ten karabin, który wszystko... Stary, on ma 1 HP, czaisz bazę. Nie, ziomek, musisz być mój, biało 17.
Dobra, to ja go może tym najdem zakończę.
Spamuję, proszę! Widzowie, to jest totalny scam. Nie będę tego komentował.
Mamy gości kolejnych. Dostał chyba albo dwa razy, albo trzy razy, albo raz, bo nie wiem, to tak przeleciało dziwnie, że XD.
Aha, leży ci z dołu kolejni? Poczekaj, ja widzę tego typa. Ta, on ucieka, on ucieka, widzowie, 15 dostał. No, XD. Nie, no nie wierzę, ja go tak obiłem, a oni mi go zabrali. No to jest scam.
Ty, ale właśnie, tu są kolejni i tu są dwie dwójki. Dawaj, Zakrzak, podjedziemy ich. Ja lecę, widzowie, po fragi, bo ja tutaj jeszcze muszę Zakrzaka wyprzedzić lekko. Także, jak widzicie, jestem po prostu no prawie. Nie chwal dnia przed zachodem słońca.
Biało, biało.
O, idę. Dobra, stary, 20 biało. Ej, najgorsze jest to, że mam 18 ammo. Ej, leży Patryk Kuba 81. Dobra, on powalił się z wysokości. Kumasz to? Dzięki, Patryk.
Ja mam kolejnego. Dostał bardzo i leżysz, kolego. No Zakrzak, powiem ci, dzisiaj będziesz miał ciężko, bo ja jestem dogrzany.
No ja właśnie widzę, że ty jesteś nieźle tutaj dzisiaj zagrzany. Jedna rzecz, musisz mi dać lekkie ammo, dlatego że... O, patrz, jakieś bandaże wyrzuciłem. Proszę o lekkie ammo, dziękuję bardzo. Widzowie, no gdyby nie Patryk i Kuba, który połamał sobie nogi, to ja bym nie miał jeszcze tutaj żadnego killa. Ej, ale jest, tak? Więc jest dobrze. Powiem wam tak, ja się muszę rozgrzać i zaraz killuję wszystkich. Będzie comeback.
Dobra, na razie trzymaj się, Zakrzak, ja tutaj dorwałem samochód. Lecę od razu zbić potkę. Nie poczekam na Zakrzaka, chociaż on się tam uleczył czymś. Myślałem, że on nie ma leczenia. Dobra, żartuję, już po niego jadę.
Stary, ja naprawdę nie jestem w dobrej sytuacji. Mam bardzo mało matsów. Moje HP też nie wygląda najlepiej, ale mam jednego killa. Patryka i Kubę 81, widzowie. Chociaż to... Mam nadzieję, że to nie będzie dzisiaj mój jedyny kill.
Ja tutaj zabiorę śmierdzi bombę, ona na później może się przydać. Oczywiście pozbieram sobie trochę maców, no bo jako, że mam dobre serce, no to podzieliłem się z Zakrzakiem macami, leczeniem i tak dalej. Więc można powiedzieć, że ja już ten odcinek dzisiaj wygrałem. Ja już dzisiaj nic więcej nie muszę pokazywać.
Pokazałeś dobre serce, widzowie. To jest w życiu najważniejsze, pamiętajcie. Nie, tak serio, najważniejsze są fragi w Fortnite i dzisiaj wygra ten, kto będzie miał ich więcej.
Zabierzmy sobie tutaj potkę, w sensie tego
Łe, stary auto wysadziłem! Co jest?
No chłop troluje odcinek. Mamy gości na kominach, dawaj tam.
Widzowie, muszę wam coś powiedzieć. Wrócił do mnie mój komputer i gra mi się tak wyśmienicie, że aż mi uśmiech z twarzy nie schodzi, mówię poważnie.
Ja jeszcze tutaj zejdę na chwilę, bo zabiorę sobie tą skrzynkę. Jak widzicie, no ja nie mam dosyć dobrych przedmiotów. W sensie ta pompa jest tragiczna. Ona niby jest fioletowa, ale co z tego, jak no i tak ciężko się nią gra. Myślałem, że tutaj jakoś, nie wiem, wynudzę jakąś lepszą pompę. Niby jest zielona i w sumie tą zieloną sobie ulepszę.
Ty, słyszałem przed chwilą jakiś strzał na kominach. Nie wiem do końca, co się tu dzieje, ale ktoś ewidentnie się strzela. Ta, lecą stary w powietrzu. Ej, ja ładuję, 16 dostał, 16. Biało 36. On musi być mój. Stary, on musi być mój.
20! 20 biało!
Nie, nie wierzę. Nie wierzę, że ten typ może to przeżyć. To jest hit.
To się skończy tak, że ja mu dałem ostatniego hita i prawdopodobnie to będzie mój frag. Ja nie chcę nic mówić. Tu możemy mieć więcej gości, więc uwaga.
Stary, to nie może być twój frag, ja go kradnę. Widzowie, ja tam chłopie nawalam. Na szczęście mam ten karabin, który trafia każdy strzał tam, gdzie... Rafa, ty mówiłeś, że oni poprawili pady? Czy aim assista, czy coś takiego? Stary, ja w ogóle tego nie czuję, albo mam to wyłączone.
Dobra, widzowie, tak jest, trzymaj się Zakrzak na razie. Ja lecę po tego gościa go dobić. Trzymaj się, kolego. Zakrzak na razie, ja lecę po tego gościa.
Stary, ja się wy...
Jest nad nami.
No dzięki, no dzięki!
Ej, nie, ja nie wierzę, Zakrzak, co ty zrobiłeś? No jak? Jak mogłeś zginąć?
No wyeliminowałeś mnie! Co to ma być?
Ej, bo ja nie mam... A nie, jednak mam matsy, jednak trollowałem. Ej, dobra widzowie, no nic, rzućmy temu gościowi bombkę. Nie wiem, co teraz z tobą mam zrobić, tak szczerze. Schodzę na dół, zabiorę ten samochód i cofnę się do strefy.
Ej, podniesiemy się. Jak zdążysz oczywiście.
Ta, tylko nie chodź tam, nie chodź do strefy, nie chodź do strefy, bo oni na nas tam będą czekać, stary. Wiesz, oni nas tutaj pokonają za chwilę i będzie problem.
Okej, stary, czołgam się. No widzowie, nie wiem, o co chodzi, ale zasady tego nie przewidywały, więc minus 2 kile dla Rafy za wyeliminowanie mnie.
Nie no właśnie +2, no bo to trzeba się naprawdę nieźle postarać, żeby wyeliminować teammate'a. Ja nie wiem, jak Zakrzak to zrobił, napiszcie dla niego RIP w komentarzu. Trochę beka, trochę beka, tak szczerze.
Stary, bo skumaj czacze, wy to już widzieliście, ale mnie uderzyło auto, z którego wysiadłem, wyłączyło mi parasolkę i mnie po prostu wyeliminowało, nie? To jest widzowie hit. No cóż, no ja mam wielkie szczęście. Jak widzicie, do końca meczu zostały nam 33 osoby, więc masa ludzi. Tak szczerze, jest tutaj bardzo dużo killi do zrobienia. No ja muszę się tutaj postarać. Mam nadzieję, że zaraz wyprzedzimy tego klawiaturowca.
Ja tutaj sobie zbieram macy, bo wszystkie dałem Zakrzakowi. On teraz pewnie full ma w ekwipunku, jeszcze go podniosłem, a w sumie wcale tego nie musiałem robić. Bo jak wiecie, no to jest rywalizacja, on wcale już nie musiał grać. Ja bym sobie tutaj nakilował, no ale dobra, dajmy mu jakieś szanse, ale maców już mu nie dam, bo ja latałem z niczym. Do teraz.
Na szczęście macy mam, więc o nic się nie bój, stary. Ogółem widzowie, napiszcie w komentarzu, co jest lepsze, czy pad, czy klawiatura, albo na czym wy gracie, a ja znalazłem leczenie, tylko czy ja chcę dawać to leczenie Rafie? Widzowie, no nie wiem, tak? No muszę się nad tym zastanowić.
Ja muszę właśnie sobie jakieś leczenie znaleźć. Ty sobie Zakrzak zachowaj na później albo dobra. Jak ja mu dałem, to wiedziałem, że też mi da. Więc zużyjmy sobie to, zabieram samochód i lecę dalej z fragami.
No ja po prostu mam dobre serce i ja pomagam teammateom, a nie eliminuję ich wrzucając do rifta. No ja taki nie jestem, sorry.
Musimy tutaj uważać, bo ktoś zaparkował tutaj niedaleko samochód, więc oni tutaj gdzieś mogą być. Chodzi dokładnie o tamten samochód. I w sumie ja może ten samochód zabiorę na później dla nas i możemy kogoś podjechać. Wydaje mi się, że nie jest to głupie.
Możesz, możesz, bo ja tak biegam, nikogo nie widzę. Ogółem idę na rifta, który będzie za chwilę przede mną. Nie słyszę żadnych gości, więc musimy ich faktycznie znaleźć prawdopodobnie samochodem.
Ja już mam samochód, podjeżdżam do ciebie. Przydałaby mi się połówka potki jeszcze. Nie masz jakiejś potki starej dla mnie albo coś takiego? Bo jak nie, to zrobię ci dokładnie to samo. <laughs> Widzowie, tak jest. Ciekawe, jak zginie tym razem.
Ej, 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 aha, no to fajnie sobie dachowaliśmy. Ogółem typy są przed na... Co jest? Ej, biało on ma... Nie, znaczy ma full HP, ma full HP, nie strzelaj do niego.
Dobra, bierzemy go, Ej, dostał głowę, dostał głowę. Jeszcze jeden jest obok.
Widzowie, 4-1. Nie wygląda to na razie dobrze, ale pamiętajcie, że ja się nigdy nie poddaję i zaraz odrobimy, tak? Nie no, serio, kibicujcie, bo ja biorę sobie teraz grapplera i ja, stary, wjeżdżam każdemu na dyńkę. Ja bym chciał mieć lepszą pompę niż ładowaną, bo ja nie potrafię grać ładowaną na padzie.
Ja się teraz tak zastanawiam, bo ja gdzieś widziałem kroki, nie? I one były mega blisko. I kogo to były kroki, jak tutaj nikogo nie ma?
Ej, widzę, widzę, widzę. Tylko czy ja chcę ci mówić, gdzie kogoś widzę? No nie wiem, nie wiem. Nie no, tak serio, są niedaleko mnie, dawaj do mnie, stary. Ty, i on się na mnie nawet patrzy. Ej, walę mu zaraz takiego spraya, że on nie będzie wiedział, Co się dzieje? 41.
Ja mam snajperkę, więc mogę tutaj na daleko go obić 250. Ej, stary, ale ktoś tutaj jeszcze leci gdzieś jetpackiem, tu widziałem, więc uwaga, bo chyba są jeszcze z drugiego teamu.
Czekaj, ale gdzie ty w ogóle powaliłeś tego typa? Bo ja tak szczerze to nie do końca ogarniam.
A nie powiem ci, nie powiem, nie powiem, byku. Ja sobie tam podjadę po cichu.
Ej, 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 mam ich! 40 dostał. Oj, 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 ja muszę się tutaj zboksować. Ej, mam za małą czułość na tym padzie. Stary, ty, ja w ogóle to muszę zejść, bo ja wcale nie jestem w takiej dobrej sytuacji, jak się wydaje.
Mam go, mam go, mam go.
Stary, ja do ciebie idę po leczenie. Widzowie, jak się zmienia czułość na padzie? Bo mam wrażenie, że mam trochę za małą.
Ja nie wiem, oni się chyba podnieśli ci. Ajajaj, było bardzo blisko. Okej, czy on chce mi zrobić Rocket Ride'a? Nie trafił.
Ja do nich nawalam, ale niestety odjechali. Ale spokojnie, widzowie, jeszcze ich znajdziemy. Tylko szkoda, że faktycznie się podnieśli. Ale damy radę, dojedziemy ich na totalnym luzie. Ej, jest lepsza pompa, ale to znowu jest ładowana. Ej, stary, wolne pompy są w ogóle w grze?
No ja mam wolną pompę, niebieską. Mogę się zamienić w sumie załadowaną, bo ja z miłą chęcią przygarnę.
A ja z miłą chęcią się jej pozbędę, więc dobra, widzowie, tradujemy, proszę bardzo. Takie deale to ja lubię, widzowie, takie deale to ja mogę robić. Idziemy na zrzut. Mam nadzieję, że dostaniemy z niego RPG albo snajperkę, widzowie. Ty, biją się gdzieś przede mną, idę to chyba sprawdzę. I dobrze, że ja mam ten karabin, tylko on ma mały damage. Plus jest taki, że wszystko trafiam z niego, jeżeli chodzi o celność, ale ten damage jest gorszy, więc jakbym miał M-kę, to pewnie miałbym już z 2 kile. Ale widzowie, to tak można gdybać. Zrzućmy sobie szybko zrzut i go otwieramy.
Okej, podleczmy tutaj Zakrzaka trochę, żeby miał full. Ja sobie wezmę zrzut za to podleczenie, to jest dobry deal, tak mi się wydaje.
Chłopie, zostaw mnie tu w spokoju. Ej, <gasps> patrz, chciałem i dostałem AWP i to z tłumikiem. To jest AWP, którą lubię. Dobrze byłoby zabrać tą bandażownicę, no i mamy wszystko i lecimy. Czy ty widzisz to, co ja, czyli serce? Stary, ktoś chyba zbudował stację benzynową, nie?
Właśnie na to wygląda, że ktoś tutaj to zbudował, ale ja tam idę, stary, ich eliminuję, bo trzeba ci tymi fragami trochę odjechać, tak szczerze.
Ej, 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 przyjeżdżają na auto! Co, jak on nie dostał? Moim zdaniem to weszło, znaczy no wiadomo, no ja zawsze mówię, że weszło. Są przed nami, stary, to są ludzie z tego, z Eminema, z minigunem. I chyba nie wie, że ja tu jestem. Ej, walnę mu AWP, stary. Hedzik! Leży, głowa, minigun leży.
Okej, to ja im się może dam podnieść. Panowie, dawajcie, podnieście się, ja go szybko dobiję. Zakrzaka tu zaraz odrzucimy samochodem. Ej, podnosicie się, panowie? Czekajcie, gdzie jest Zakrzak? Okej, okej, okej. On pewnie się nie zorientuje. Kurczę, prawie.
Stary, nie, no nie mów takich rzeczy nawet, no oni nie mogą się podnieść.
Dobra, ja ci go dobijam, bo tego ziomeczka nie widać. I jest minigun, jak chcesz, to sobie go zabierz.
Ej, myślę, no minigun byłby OP, tylko w sumie nie do końca wiem, czy ja go chcę. No ja coś czuję, że ta AWP, widzowie, no to odda, to naprawdę odda.
Wow, w moją głowę prawie oddało, bo mamy tutaj gości, więc uwaga, stary, uważaj. Ale ja go chyba grzmotnę tak samo, jak on chciał grzmotnąć mnie.
Ej, coś leci w nas, uważaj na plecy, bo RPG, ta, co ktoś tam wali z RPGa. No ja może też tej awki Myślałem, że wejdzie. Ej, awka z tłumikiem to jest chyba najlepsza AWP w grze, tak mi się wydaje. Ej, kolaps, stary, ich trzeba skolapsować. Nie patrz się na mnie z tej AWP. Moje kile, proszę, proszę, dobra, poszedł kolaps. Oni powinni chyba Leży! Ej, gościu na mnie! Pomocy!
Ej, stuwa, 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 ale będziesz mój, będziesz mój kolego, mamy to!
Ty, no moi się tam podniosą, <laughs> trzeba sprayować. Ej, to jest scam, nie? Ja powalam typa i oni się podnoszą, widzowie. No tak to być nie może. Słuchajcie, widzowie, podchodzimy. Aha, no ja na pewno podchodzę. Rafa sobie podchodzi na blisko, bo ja spadłem.
Ja się zastanawiam, gdzie ci goście są i wygląda na to, że oni uciekają do góry, w sensie tam. Ja jeszcze awkę nie mam załadowaną. Czy oni się tu podnieśli? Nie, oni tu są dalej, on jest jeden. Nie, jest dwójka.
Znaczy pewnie się podnieśli, ale jest dwójka, no nie? Tak mi się wydaje. Ja go tutaj... Dobra, ja go kolapsuję. Przechodzi do ciebie. Uwaga.
Okej, ja jestem u góry, ja jestem u góry, nie ma szans, gościu.
Ja na razie rozkminiam, jak najlepiej to zrobić. Czy wy się build fightujecie? Ta... Proszę zgiń. 48 biało. Chłopie, nie denerwuj mnie, no drugi raz mi się nie możesz podnieść.
On chce wyjść do mnie, dostał 35, jakby co. Mi się macy powoli zaczynają kończyć. Drugi wchodzi też do mnie. Złapany.
Idę do Rafy. Ten typ jest za tobą. Dostał 50 sztukę.
On ma boksa, on ma boksa, stary.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. To mi się podoba. Idę do ciebie. Ej, jaki build fight? Jak to nie weszło?
Ja mam 200 maców, ja idę na dół, stary. Ty, to ci się da podrzucić.
Że skolapsować się da? A no bez kitu. No, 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 dawaj, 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 kolapsujemy. Dobra, widzowie, ostatnia ścianka i będzie lecieć. No szybciej. Zszedł na dół, jak się nie mylę, ale jeden może spaść. Jest gdzieś na dna. What? Ej, XD.
Ej, ja muszę zejść. Samochód, samochód, stary, samochód. Dawaj do samochodu, bo ja nie mam maców, jakby co.
Dobra, idę, idę, wsiadamy. Też mam lipę, podleczę nas lekko, proszę bardzo.
Ej, goście, tu są kolejni! Kitek tu jest, o stary! Ale dawaj dojazd, bo on się chyba boi.
Ale to była całkiem intensywna... Ej, jakby to weszło z tej awki. To była mocna walka. Pozbierajmy sobie te macy, no nie? Ej, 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 on jest u góry, on jest u góry, on jest u góry. Ja jestem w niego wcelowany, już nie. Poczekaj, może będzie powalenie, może będzie powalenie w dobrej C. No nie, no myślałem, że będzie, ale niestety tylko 30. Widzowie, granie na padzie wcale nie jest takie proste. Jeżeli ktoś z was jest dobry na padzie, to ja naprawdę podziwiam i szacun.
Ej, ja ich tutaj podrzucam, oni powinni spać, chociaż chyba nie do końca. Ja na pewno muszę się teraz macami zająć, bo jak zginę, to zakrzak już sobie wszystkich zabierze i wtedy przegram. Więc ja się teraz zajmuję macami.
Ło, ale głowa za wupy, stary! No przepraszam, że ci przerywam, ale Michu właśnie dostał tutaj sztukę za wupy, że tak to powiem. No Rafa, no lepiej nie gin, bo naprawdę, no ja z tą formą snajpera dzisiaj to wszystkich ci zabiorę. 110 zawki znowu. Ej, on będzie mój, on będzie mój, on musi być mój, on musi być mój, stary, on musi być... Jest, mam kolejnego. Tak? Kolejnego? Czy to nie jest ten?
Okej. Musimy uważać, bo tutaj goście, no faktycznie każdy ma z nich awkę. Jeden odleciał do strefy. Tam jest na pewno jeden, więc uwaga.
Dobra, pyk, 110 zawki. No nie, no to jest piękna AWP. Bardzo lubię ten item. Sobie przyspamujmy lekko.
Kolejne 50 biało.
Ja jeszcze sobie trochę maców pozbieram, bo ja mam naprawdę lipę, nie? Mam 300 maców i to drewna.
No to tak, to w sumie racja, zbieraj sobie, a ja teraz wychylam na tego szczura 110 zawki.
Ej, stary, ty tak nie wyzywaj tych gości, co ty to? Co ty to?
Chłopie, to jakiś ten szczur z Żółwi Ninja, to ja nie wiem, o co mu chodzi, no sam gra takim skinem. Ej, dawaj, spamujemy, spamujemy typów, oni boją się, przechodzi jeden.
Ajajaj, jakby nie wybudował tej ściany. Ej, oni się podzielili, jakby wejść do tego. Czekaj, ja zabuduję od tej strony i dawaj do tego wchodzimy.
Że do tego na blisko, dobra, tak zróbmy, idę od tyłu jakby co.
Ta, on jest w tym boksie.
Podmieniam mu ścianę, stary, jestem zaraz przy nim, gdzie on jest?
Ej, nie wiem, bo ja jeszcze patrzę na tego drugiego, bo on też ma awkę, więc uwaga. Tamten poszedł do strefy, więc uwaga. Więc uwaga, no to nie jest niezłe kole mam.
Wiesz co, ja się uleczę lekko bandażownicą. Oj, aha, widzowie, no dostałem AWP, ale bez damage'u, spoko. Widzowie, ja wiem, gdzie jest jedna dwójka. W tamtym krzaku 275, powalony, młody pokojski.
Gdzie? Ej, gdzie?
No chłopie, normalnie gość siedział w krzaku. Nie wiem po co, ale pozdro.
Ej, wow, mam 90 maców. Czy oni mieli macy jakieś dla mnie?
Problem w tym, że ja tego typa nie dobiłem.
1 HP! 1 HP, stary, 1 HP. Co tu się podziało w ogóle?
Nie wiem, co tu się dzieje, ale ogółem jest źle, bo ja mam 200 matca. Ten chłop, którego ja powaliłem, to się podniósł w tym momencie. Widzowie, no nie jest kolorowo, nie jest kolorowo dla nas.
Ej, ja mam bardzo duży przypał, bo ja nie mam leczenia. Nie leczenia, tylko nie mam maców.
Czekaj, no patrz, i dostałem AWP od tego typa.
Puść mnie, wpuść mnie!
Już cię wpuszczam, już cię wpuszczam, już, już edytuj. Nie mogę zedytować.
Rozwal, rozwal ściany!
Nie, stary, nie potrafię na tym edytować, wybacz mi. Dobra, tu jest typ, no muszę walczyć, muszę, nie mam wyjścia. Zginę. Nie, biało ma! Zero ma, typ ma zero. Dobra, do zona uciekam. Widzowie, muszę sobie poradzić, ale mam takie low HP, że mi się nawet, no nie wiem. W sensie ciężko będzie, ale wyskoczmy. O jasny gwint. Nie, no to się nie ma prawa udać. Leży! Będzie leżał kolejny! Dobra, do zona, do zona, do zona. Biegnij, zakrzak, biegnij, biegnij. 6 HP.
<laughs> Ulecz się, stary, lepiej, ulecz się. Ej, jest ile do ile? Nie uleczyłeś się.
Cicho, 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 dam radę, dam radę, dam radę, dam radę. AWP, mam kolejnego killa. Nie wiem, na ilu ja zostałem? Ej, jest typ, jest szczur koło mnie, jest szczur. Patrz na moje macy. 30 maców, stary.
Ulecz się!
Ale nie mam czym, nie mam czym. XD. Widzowie, żyję. Dobra, mamy jeden strzał. Trzy osoby do końca. Oni mnie strzelają. Co tu się dzieje? Co tu się najlepszego dzieje? W dzisiejszym odcinku Rafa wygrał 5-4. Muszę mu się kiedyś odegrać.